Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym niecodziennym podcaście. Dzisiaj tematy takie ogólnorozwojowe, trochę o mnie. Na początek zacznę od tego, jak bardzo nie jestem niezadowolony z postawy naszej reprezentacji w meczu z Austrią. To po prostu była totalna porażka. Każdy z nas chyba widział, co tam się działo. Zero chęci do gry, zero obrony. Drużyna była, nie wiem, po prostu tak się zachowali, jakby dzień wcześniej po prostu po prostu pili alkohol i wyszli na jakimś mega kacu. Nic im nie wychodziło. Tragedia. A wracając już do mnie, to też muszę się wam przyznać, że ostatnie trzy miesiące odpuściłem kompletnie, totalnie, że zero samorozwoju, jakiś stan depresyjny, nie wiem jak to nazwać, stan takiego zniechęcenia, odpoczynku, obżarstwa. Przestałem nawet biegać. Po prostu, nie wiem, mój organizm chyba potrzebował jakiegoś odpoczynku, a ja po prostu nie kontrolowałem tego i trwało to zbyt długo. Rozleniwiłem się strasznie, ale teraz w tą e, sobotę, e, po, nie wiem, dwóch czy trzech miesiącach przerwy, no w końcu ruszyłem się z kanapy i pobiegłem sobie ten, tym marszobiegiem pięć kilometrów. Oczywiście to był bardzo wolny marszobieg. Przytyłem około siedem kilogramów, także znowu muszę ostro walczyć o to, żeby zrzucić te kilogramy. Zaniedbałem dietę, więc znowu wracam na tłuszczową dietę, może nawet bardziej radykalną. Już nie będę spożywał do osiemdziesięciu gramów węglowodanów, tylko może nawet do trzydziestu, a może wyeliminuję kompletnie, zobaczę. Trzeba będzie również wrócić do e, moich tradycyjnych postów, tych dwudziestoczterogodzinnych, może nawet siedemdziesiąt dwie godziny zrobię, ale na początek po dwadzieścia cztery godziny, jak raz do dwóch razy w tygodniu będę próbował. No bo trzeba troszeczkę szybko, troszeczkę szybko trzeba zrzucić te, ten brzuch, który mnie denerwuje, wkurza mnie.
Do tego trzeba będzie wrócić do ćwiczeń, czyli pompki, drążek i przysiady, taka standardowa, ewentualnie deska. Bo po tych trzech miesiącach to powiem szczerze, raz podniosłem się na drążku i <laughs> więcej nie dałem rady. Zaskoczyło mnie to, że tak po trzech miesiącach tak wszystko po prostu spadło, forma, siła i w ogóle. No ale to może był jakiś znak, że, że nie warto po prostu robić takich przerw. A z drugiej strony może mój organizm tego potrzebował, sam już nie wiem. Trochę się w moim życiu działo, jak wiecie, straciłem pracę. Usunęli mi też filmy z Witkiem. Zablokowali możliwość zarabiania. Kanał musiałem poddać ponownej weryfikacji. Usunąłem praktycznie wszystkie treści, które YouTube'owi się nie podobały. Teraz powoli zaczynam wrzucać podcasty. Wcześniej też była cisza na kanale. To było po prostu tak, taka może reakcja organizmu. Ciężko mi powiedzieć, no. Nie będę się tutaj tłumaczył, ale no, tak było, że po prostu odpuściłem wszystko. Miałem po prostu trudniejsze chwile, ale myślę, że teraz już wracam i będę piął się w górę i dalej walczył o to, żeby było lepiej. Czego też oczywiście Wam życzę. Nie poddawajcie się. Pamiętajcie, że za, po każdej, po każdej, po każdym deszczu, po każdej burzy wychodzi słońce, że życie jest zmienne i raz jest lepiej, raz jest gorzej. Na szczęście wszystko przemija. Dobre chwile mijają, ale złe też, więc to, że wszystko się zmienia, ma też swoje plusy. Dzięki temu też nie jest tak monotonnie. Monotonia ponoć najbardziej zabija. Dlatego starajcie się robić wszystko, aby w waszym życiu nie było monotonii. Także tak sobie teraz na szybko, robiąc taki rekonesans, takie podsumowanie, wyciąganie wniosków, to w sumie to, że straciłem tą pracę, to nawet w sumie dobre, bo pracowałem tam już bardzo długo i w sumie to była praca, która już w sumie nic mi nie dawała. Czułem marazm i w sumie dobrze, że tak się stało, że, że zmieniłem tą pracę. Teraz już wiem, czego nie chcę robić i jeszcze nie wiem, co chciałbym robić. W nowej pracy też nie za bardzo, jest to praktycznie bardzo podobne do tej pracy, której byłem wcześniej, czyli też jakiś tam techniczny dział, tak nic ciekawego dla mnie. Ja będę się starał raczej szukać. Może znajdę w końcu to, czym chciałbym się zająć.
Więc teraz na pewno będzie taki okres niestabilny, jeżeli chodzi o moją pracę. Mam nadzieję, że to się nie odbije na kanale, bo chciałbym właśnie tutaj wrócić do systematycznego nagrywania na YouTubie. Ale jak wyjdzie, to wszystko czas pokaże. Nie chcę wam nic obiecywać, bo to różnie może być. Póki co wróciłem, nagrywam, szukam inspiracji, myślę, o czym tu nagrywać. Tak jak mówiłem, kanał będzie newsowo, roz-, trochę rozwojowo. Zastanawiam się, czy może nie wrzucać wam jakichś filmów, na przykład z tego, jak sobie przygotowuję jakieś posiłki tłuszczowe, na przykład steka na maśle klarownym, klarowanym, przepraszam. No zobaczę w sumie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie w komentarzu. Ale myślę, że może jakiś filmik wrzucę. Czemu nie? W sumie zobaczymy, czy ktoś będzie chciał to w ogóle oglądać. Nie będę oczywiście tą twarz pokazywał, ale jak robię jakiegoś stejka, czemu nie? Dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się ciepło, życzę wam wszystkim wspaniałego dnia i dobrego wieczoru, spokojnej nocy. No i, no i mam nadzieję, że chociaż we wtorek Polacy z Francją nie przegrają, bo nawet nie myślę o tym, żeby wygrali, ale żeby chociaż nie przegrali, żeby chociaż był ten remis i strzelili bramkę chociaż. Także to tyle w tym niecodziennym podcaście. Hej!